I teraz tak naprawdę jest to przełom, bo to jest nowe otwarcie dla górnictwa. W roku dwa tysiące szesnastym mieliśmy takie trochę nowe otwarcie, nawet nie trochę, duże otwarcie nowe dla hutnictwa, kiedy uruchomiliśmy Hutę Miedzi Głogów jeden nową, nowej technologii. I w tej chwili mamy sytuację taką, że hutnictwo w K G H M-ie ma się bardzo dobrze, natomiast w górnictwie mamy wiele, wiele do nadrobienia. Ten szyb to jest jeden z trzech szybów. On jest dzisiaj troszeczkę symboliczny, dlatego że jest pierwszy z trzech. Natomiast będziemy jako zarząd robić wszystko, jako firma robić wszystko, żeby te szyby, które są konieczne do wybudowania, kolejne trzy w następnych latach ekspansja K G H M-u na północ, żeby one były budowane symultanicznie, równolegle, jak najszybciej, żebyśmy nie mieli do czynienia w perspektywie dziesięcio-piętnastoletniej z niedoborem miedzi, z koncentratów własnych, zasobów własnych dla pokrycia potrzeb naszego hutnictwa. To jest właśnie to story dzisiejsze.
To ogromna radość, że te postulaty nasze regionalne znalazły to tak zrozumienie u ministra finansów przede wszystkim, któremu bardzo dziękuję za współpracę w tej sprawie, bo to minister Domański był bardzo mocno w to zaangażowany, bo rzeczywiście K G H M potrzebuje tej ulgi w podatku po to, żeby móc robić te szyby. Dzisiaj jesteśmy do wiele metrów niżej, jest kilkaset metrów niżej od tych szybów, które budowano. Ja powiem to bardzo prosto, a w, od lata, od roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego, czyli w ciągu trzydziestu lat, wybudowano około trzydziestu szybów. W ciągu ostatnich trzydziestu pięciu lat wybudowano faktycznie jeden szyb. I teraz, a jesteśmy naprawdę dużo głębiej i dużo dalej. Potrzebujemy tych nowych szybów po to, żeby górnicy mogli dojechać do tego złoża, żeby maszyny się nie przegrzewały i żeby ten urobek można wybierać. I dlatego to jest dla nas absolutnie kluczowe. To jest być albo nie być dla K G H M-u. I dzięki tej decyzji mo-, mamy środki na inwestycje, które no, pozwolą wybudowanie, na wybudowanie tych trzech nowych szybów, czyli, e, będzie no, przedłużone funkcjonowanie K G H M-u moim zdaniem o kolejne trzydzieści czterdzieści lat. I to jest dla naszego regionu wielka sprawa i cieszę się, że mogłem w tym uczestniczyć przy wielkiej współpracy zarządu, bardzo kompetentnego, współpracy ministra finansów, ale też i, a, posłów regionalnych i to jest naprawdę wielka sprawa dla naszego całego regionu. Rozpoczęliśmy od tego, co jest. Uważam, że to jest bardzo dobry krok. Premier dzisiaj też powiedział, że jak trzeba będzie, będziemy o tym dalej rozmawiać, ale też wstępne wyliczenia pokazują, że mniej więcej jest to jeden do jednego. Koszt budowy szybów i kwota ulgi. Przypomnę, że ulga będzie procentowa na inwestycje, więc ile K G H M będzie inwestował, tyle tam pr-, procent z tego będzie miał, e, obniżki. I to jest bardzo sprawiedliwe rozwiązanie, którego bronimy w parlamencie. Ja uważam, że dzisiaj jest bardzo dobry krok i będziemy monitorować, jak to będzie w kolejnych kadencjach. Jak Państwo wiecie, to jest co najmniej na dziesięć piętnaście lat realizacja tej inwest-, tych inwestycji. Trzeba będzie to obserwować i też wyciągać wnioski. Ci, którzy mają swoje koncesje, Mogą rozpoczynać i zapowiadają, że będą robić. To, to nie jest konkurencja dla K G H M. K G H M ma swoje koncesje, ma ich dużo, jest bezpieczny, tylko musi mieć techniczne możliwości wydobycia. Więc to jest dla nas bardzo istotne. Im więcej będzie się działo to w regionie Dolnego Śląska czy Lubuskiego, to dla nas to lepiej i dla K G H M-u i dla naszych hut też jest to bardzo dobre rozwiązanie. Każde środki inwestowane są absolutnie dobre dla naszego regionu.